Witaj, duchu światła. Dziś anioły przyniosą do ciebie objawienie, które napełni cię potężnym i transformującym przesłaniem. Istnieje osoba, która pragnie połączyć swoje życie z twoim, ta osoba to ta, z którą twój los jest spleciony, a ty zrozumiesz, że wszystko jest częścią boskiego planu, starannie zaplanowanego dla twojego życia. Przygotuj się, aby zostać dotkniętym przez nieziemskie światło i pojąć coś, co na zawsze zmieni twoje spojrzenie na miłość i przeznaczenie. Zanim zaczniemy, nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybować kanał i włączyć dzwoneczek, aby ta wiadomość mogła dotrzeć do serc innych osób, które również potrzebują słowa pociechy i duchowego pokoju. Miłość, której tak długo szukałeś, a która może wydawać się opóźniona, jest bliżej, niż myślisz. A teraz anioły pragną odkryć przed tobą prawdę, która była ukryta, prawdę, która, kiedy do ciebie dotrze, stanie się jak latarnia, oświetlająca twoją drogę. Istnieje ktoś, kto pragnie poślubić cię. Ta osoba była blisko ciebie przez cały czas, ale być może nie zauważyłeś jej obecności. To nie jest zwykła miłość. To miłość wybrana przez ręce wszechświata, zapisana w gwiazdach na długo przed twoim narodzeniem. Może w pewnym momencie poczułeś, że los przygotowuje cię na coś wielkiego, ale nie wiedziałeś, czym to jest. Teraz w końcu wszystko staje się jasne. Ta osoba, która pragnie połączyć życie z twoim, była zawsze blisko. Jej oczy śledziły cię z czułością, jej dusza czuła twoją obecność, nie wiedząc jednak, kim jesteś. Czułeś znaki, ale nie rozpoznałeś, że ta więź to coś znacznie więcej niż przypadek. Wszystko we wszechświecie układa się w jedną całość, by ten moment nastał, ponieważ boski plan, który się dla was dwojga rozwija, był starannie zaplanowany. Wpisz w komentarzach „Akceptuję tę wiadomość od aniołów”, aby wzmocnić energię tego błogosławieństwa, pozwalając, aby trafiło do większej liczby serc. Anioły wiedzą, że przeszłeś przez wiele wyzwań w swoim życiu, wyzwań, które często wydawały się nie do pokonania. Wiedzą, jak ciężka była samotność, jak często twoje serce tęskniło za prawdziwą miłością. Wiedzą, jak bardzo pragnąłeś kogoś, kto podzieliłby twoją drogę, kogoś, kto szedłby obok ciebie, by budować życie razem. A teraz nadszedł ten moment. Nie myl się, Miłość, która teraz ma nadejść, nie jest czymś przelotnym. To nie jest miłość efemeryczna, która zniknie przy pierwszym napotkanym trudzie. To miłość wieczna, z głębokimi korzeniami w sercu wszechświata. Ta miłość została starannie stworzona, nakarmiona nadzieją i cierpliwością, aż do momentu, w którym będziesz gotów ją przyjąć. Jednakże przybycie tej miłości nie będzie wolne od wyzwań. Będą tacy, którzy wokół ciebie będą próbować siać wątpliwości. Ci, którzy nie rozumieją wielkości tego spotkania, mogą próbować cię od niego odsunąć, siejąc nieufność w twoim sercu. Pojawi się strach, który będzie starał się przekonać cię, że coś tak pięknego nie może być prawdziwe. Nie daj się zwieść. Ta miłość jest prawdziwa i została wybrana dla ciebie od samego początku. Polub teraz, aby wzmocnić energię tej wiadomości i pomóc w jej rozprzestrzenieniu, aby więcej osób mogło otrzymać błogosławieństwa i duchową pociechę. Droga do tej miłości nie była łatwa. Przeszedłeś przez momenty wątpliwości, lęku i niepewności. Ale teraz to, co wydawało się niemożliwe, jest w twoim zasięgu. Osoba, która pragnie poślubić cię, nie jest byle kim, to ta właściwa osoba. To ta, która w ciszy modliła się za ciebie, czekała na ciebie, tkając marzenia z nici nadziei. A teraz moment zjednoczenia nadszedł. Teraz musisz być gotów, by wykonać kolejny krok. Nie pozwól, by strach cię sparaliżował. Pamiętaj, że miłość, którą teraz masz przyjąć, jest darem boskim, błogosławieństwem danym ci przez wszechświat. Ta miłość nie jest przypadkowa, nie nadeszła przez zwykły fart. Została przygotowana dla ciebie. I teraz jest czas, by ją przyjąć z otwartym sercem. Ta miłość będzie jak światło na twojej drodze, które poprowadzi cię przez mroki życia, uzdrowi rany z przeszłości, oferując bezpieczne schronienie w chwilach burzy. Przyniesie ci siłę, gdzie czułeś słabość, spokój, gdzie doświadczyłeś niepokoju. Będzie spokojem w środku burzy, pewnością pośród niepewności. Nie bój się. Los już jest zapisany. Anioły są przy tobie, prowadząc cię do tego świętego spotkania. To moment, by dać krok z wiarą, by otworzyć serce i pozwolić tej miłości przepłynąć w twoje życie. Wszystko, co musisz teraz zrobić, to zaakceptować. Zaakceptować, że miłość jest prawdziwa, że zjednoczenie jest boskie, a przede wszystkim, że zasługujesz na tę szczęśliwość. Ta miłość, która teraz nadchodzi, będzie odzwierciedleniem miłości niebiańskiej. Przyjdzie, by uzupełnić Twoją duszę, by uleczyć rany z przeszłości i zbudować przyszłość pełną błogosławieństw i harmonii. Nie bój się oddać się temu doświadczeniu, ponieważ to jest moment, który anioły przygotowały dla Ciebie. Wpisz w komentarzach „Akceptuję boską miłość”, aby rozprzestrzenić tę energię i dotrzeć do więcej serc. Ta miłość będzie realizacją wszystkiego, czego zawsze pragnąłeś. Będzie silna i stabilna, ale również delikatna i pełna zrozumienia. Będzie miłością, która cię podniesie, pokaże piękno życia, a ty będziesz w stanie spojrzeć na świat nowymi oczami. Nie trzymaj się przeszłości, nie przywiązuj się do strachu. Spójrz w przyszłość z pewnością, ponieważ przyszłość, która na ciebie czeka, pełna jest światła, miłości i harmonii. Anioły, ze swoim nieskończonym miłością, zawsze będą ci towarzyszyć. Przygotowują drogę, aby to zjednoczenie stało się błogosławieństwem w twoim życiu i życiu tych, którzy cię otaczają. To, co teraz będziesz przeżywać, jest spełnieniem marzenia, które zawsze było ukryte w twoim sercu. Nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybować kanał i włączyć dzwoneczek, aby ta wiadomość mogła dotrzeć do większej liczby serc potrzebujących miłości i uzdrowienia duchowego. Teraz przygotuj się na nową podróż, na nowy początek. Ta miłość została wysłana do ciebie, by uleczyć i sprawić, że będziesz żył pełnią życia, którą zawsze zasługiwałeś. Przyjmij ją z otwartym sercem i wiedz, że szczęście jest bliżej, niż myślisz. Niech anioły zawsze ci towarzyszą, przynosząc pokój, miłość i światło do twojego życia. Amen.